Cześć, kolejny przegląd instalacji. Tutaj mamy złącze kablowe. Ze złącza kablowego w tej rurze idzie kabel i pokażę Wam, gdzie idzie. Z tego złącza kablowego ten kabel tutaj powinien przychodzić, ale on przychodzi tu. Tu jest przyłącze napowietrzne. Widać je? Widzicie? Tu jest przyłącze napowietrzne. Z tego przyłącza napowietrznego tu przychodzą te przewody. I to jest główne zasilanie całej kamienicy. O, widzicie? To są te przewody. Nie wiem, jaki to jest przekrój. Jest dziesięć chyba kwadrat. To są podstawy bezpiecznikowe o prądzie znamionowym sześćdziesiąt trzy ampery. Tu mamy wkładkę topikową przepaloną. A to mamy W L Z, te przewody. Aluminium, aluminium. To jest P N. A tu są trzy fazy. Tak to wygląda. No i sobie zacznijmy od parteru. O, tu kilka kwiatków było. Na początek tutaj. O, proszę. Taka dyndająca sobie żaróweczka. Mamy łączniki światła. O, działa. Tutaj z puszki takie odgałęzienie mamy przewodu do piwnicy. Tutaj są liczniki. Zobaczmy, co tu mamy. O, tak to wygląda. Widzicie, podstawy są już bardzo stare. Tutaj mamy wszystko tak na wierzchu. No tutaj jest nowsza rozdzielnica już. A tu są zabezpieczenia przedlicznikowe. Tak, tak to wygląda. Tylko gdzie jest W L Z? Bo gdzieś musi być łączony.
Tu jest. Tu jest W L Z. O proszę. No, tak sobie na wierzchu jest. Tu jest automat schodowy. Zabezpieczenia przedlicznikowe do tych liczników. O, tutaj mamy licznik administracji. O, to jest właśnie on. No i wszystko wisi na jednym obwodzie. Cała klatka schodowa i piwnice. No już nie wspomnę o tym, że wkładka topikowa jest watowana, nie? Nie ma wskaźnika zadziałania. O, tu nawet nie ma liczników. Tutaj popalone wkładki topikowe. Tutaj plomby pozakładane przez zakład energetyczny w celu zabezpieczenia przed kradzieżą. Mamy taką podstawę jeszcze z licznika. No, jak sami widzicie, tablice licznikowe jeszcze starego typu do bezpieczników typu B I. No, tu mamy zabezpieczenie przedlicznikowe. No i to jest właśnie do administracji. No i też bezpiecznik, jak dobrze widzę, watowany. No, tu jakiś fragment przewodu wystający. Dobrze, tak to wygląda. To taki krótki przegląd. Tak tylko pokazane, jak to wygląda. Ten W L Z tak na wierzchu, nie? Ale będą to niedługo wymieniać. Dobra, to tyle. Wszystko. Trzymajcie się, na razie, cześć.